W połowie lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku uwaga polskiej opinii publicznej zwróciła się w stronę jednej z najbardziej cenionych postaci świata mediów. Anna Kalczyńska, dziennikarka urodzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, przez lata budowała swoją pozycję jako symbol profesjonalizmu i elegancji, stając się dla milionów widzów nieodłączną częścią poranków w programie Dzień Dobry T V N. Jej dorobek, obejmujący zarówno pracę reporterki międzynarodowej, jak i prowadzącej główne formaty telewizyjne, sprawił, że dla wielu pokoleń, a zwłaszcza dla widzów dojrzałych, stała się ona wzorcem dziennikarskiej rzetelności oraz kultury osobistej. Ostatnie doniesienia dotyczące jej pobytu w placówce medycznej zostały przyjęte z dużym spokojem, ale i głęboką refleksją nad kruchą naturą ludzkiego zdrowia. Informacje płynące od najbliższych, pełne spokoju i wzajemnego wsparcia, nie budzą sensacji, lecz skłaniają do zadumy nad wartością więzi rodzinnych w chwilach próby. Reakcja otoczenia oraz kolegów z branży jest jednoznaczna. Dominuje ton pełen szacunku dla prywatności oraz życzliwe oczekiwanie na powrót dziennikarki do pełni sił. Media merytoryczne przekazują te wieści z dużą dozą powściągliwości, podkreślając przede wszystkim humanistyczny wymiar całej sytuacji oraz solidarność, jaka wytworzyła się wokół postaci Anny Kalczyńskiej. Jaki jest zatem stan faktyczny i co wiemy o drodze do odzyskania sił przez jedną z najjaśniejszych gwiazd polskiego dziennikarstwa? Zapraszamy do zapoznania się z faktami, które zostały oficjalnie potwierdzone przez najbliższe otoczenie redaktor Kalczyńskiej. W nawiązaniu do wstępnych doniesień z połowy lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, sytuacja zdrowotna Anny Kalczyńskiej stała się przedmiotem merytorycznej analizy opartej na oficjalnych komunikatach płynących z jej najbliższego otoczenia. Według danych udostępnionych przez rodzinę oraz przedstawicieli redakcyjnych, dziennikarka przebywa obecnie pod opieką specjalistów w jednej z warszawskich placówek medycznych. Podkreślono, że hospitalizacja ma na celu przeprowadzenie niezbędnych badań oraz wdrożenie procesu regeneracji organizmu po okresie intensywnej aktywności zawodowej. Oficjalne oświadczenia kategorycznie odcinają się od wszelkich niepotwierdzonych spekulacji, koncentrując przekaz na potrzebie spokoju oraz wsparciu.
jakie redaktor Kalczyńska otrzymuje od męża i dzieci. Wspomniane komunikaty rodzinne utrzymane w tonie głębokiej empatii stały się fundamentem dla opinii publicznej w zrozumieniu powagi sytuacji. Z perspektywy faktograficznej warto zauważyć, że Anna Kalczyńska przed przerwą zdrowotną pozostawała niezwykle aktywna na wielu polach dziennikarskich, angażując się w projekty wykraczające poza ramy telewizji śniadaniowej. Dokumentacja jej działań z przełomu lat dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego wskazuje na liczne podróże służbowe oraz udział w konferencjach poświęconych roli mediów w społeczeństwie obywatelskim. Chronologia zdarzeń sugeruje, że obecny pobyt w, w szpitalu jest bezpośrednim następstwem narastającego przemęczenia, co w B C T X-u wysokich standardów pracy dziennikarza informacyjnego jest zjawiskiem diagnozowanym przez ekspertów medycyny pracy. Wyraźna granica między faktami medycznymi a prawem do prywatności jest w tym przypadku ściśle przestrzegana przez wszystkie strony zaangażowane w przepływ informacji. Takie podejście buduje atmosferę wzajemnego szacunku między osobą publiczną a jej odbiorcami. Patrząc na postać Anny Kalczyńskiej przez pryzmat socjologiczny, nie sposób pominąć jej roli jako stałego punktu odniesienia dla wielu polskich domów. Dla widzów, którzy dorastali wraz z rozwojem stacji T V N, a później T V N dwadzieścia cztery, Kalczyńska uosabia stabilność i profesjonalizm, który przetrwał liczne zmiany na rynku medialnym. Jej wizerunek, budowany na fundamencie merytorycznego przygotowania do wywiadów z politykami i ludźmi kultury, sprawił, że informacja o jej osłabieniu została odebrana niemalże osobiście przez szerokie grono odbiorców. To właśnie ta głęboka więź z widzem powoduje, że obecne wydarzenia są analizowane nie w kategorii sensacji, lecz ludzkiego wsparcia dla kogoś, kto przez lata towarzyszył nam w codzienności. Media głównego nurtu, w tym portale takie jak Plejada czy T V N dwadzieścia cztery, wykazują się w ostatnich dniach dużą dojrzałością, unikając krzykliwych nagłówków na rzecz merytorycznych aktualizacji. Dziennikarze solidaryzujący się z Anną Kalczyńską publikują materiały przypominające jej najważniejsze osiągnięcia, podkreślając jednocześnie, że prawo do regeneracji jest niezbywalnym elementem każdego zawodu. Analiza B C T X-u medialnego wykazuje, że redakcje świadomie rezygnują z publikowania zdjęć z okolic szpitala, co jest uznawane za pozytywny precedens w polskim dziennikarstwie lifestyle'owym.
Taka postawa prasy wpływa na stonowanie nastrojów społecznych, kierując uwagę widzów na życzliwe słowa wsparcia zamiast na niezdrową ciekawość. W ten sposób ból i trudny moment jednostki stają się przestrzenią do manifestacji zawodowej etyki i koleżeństwa. Solidarność branżowa w obliczu choroby jest sygnałem zmian zachodzących w kulturze pracy mediów elektronicznych. Warto również zadać pytanie, dlaczego właśnie ten moment w kalendarzu medialnym roku dwa tysiące dwudziestego szóstego sprawił, że informacja o Annie Kalczyńskiej wybrzmiała tak silnie. Współczesny świat, zdominowany przez natychmiastowy przepływ informacji, rzadko daje przestrzeń na zatrzymanie się i refleksję nad kondycją człowieka stojącego za kamerą. Przykład redaktor Kalczyńskiej przypomina nam o kruchym B C T X-u sukcesu i nieustannej potrzebie balansowania między pasją zawodową a zdrowiem fizycznym. Dla pokolenia widzów starszych, którzy cenią tradycyjne wartości, postawa jej rodziny, zjednoczonej i wspierającej, stanowi wzór godny naśladowania w sytuacjach kryzysowych. Humanistyczny wymiar tej historii wykracza poza ramy prostej notatki prasowej o hospitalizacji gwiazdy. Reakcje społeczne w przestrzeni cyfrowej, choć liczne, charakteryzują się niespotykaną dotąd kulturą wypowiedzi, gdzie dominuje troska o dobrostan dziennikarki. Widzowie w swoich komentarzach często przywołują konkretne programy lub wywiady, które zapadły im w pamięć, dziękując za lata rzetelnej pracy. Ten zbiorowy głos empatii pokazuje, że Anna Kalczyńska zdołała wypracować kapitał zaufania, który w trudnych chwilach powraca do niej w formie duchowej energii. Jest to dowód na to, że prawdziwe dziennikarstwo oparte na szacunku do prawdy i drugiego człowieka buduje trwałe mosty między nadawcą a odbiorcą. Obecna sytuacja staje się zatem lekcją dla nas wszystkich. Lekcją o tym, że nawet najjaśniejsze światła reflektorów muszą czasem przygasnąć, by mogły zapłonąć nowym blaskiem. Rodzina Anny Kalczyńskiej poprzez swoje oszczędne, ale wymowne komunikaty przypomina o priorytetach, które pozostają niezmienne niezależnie od statusu społecznego. Hasło „Jesteśmy tu dla Anny” stało się swoistym mottem tych dni, rezonującym w sercach wielu Polaków, mierzących się z własnymi trudnościami. W kulturze europejskiej, gdzie rodzina jest fundamentem przetrwania, taki obraz jedności jest niezwykle budujący i potrzebny. Pozwala on patrzeć na hospitalizację nie jako na porażkę organizmu, lecz jako na niezbędny przystanek w długiej i owocnej drodze życiowej. Każdy dzień przynosi nowe dowody na to, że proces rekonwalescencji przebiega w atmosferze pełnego spokoju i profesjonalizmu medycznego. Zamykając ten etap analizy, warto podkreślić, że dziedzictwo zawodowe Anny Kalczyńskiej pozostaje nienaruszone, a jej nieobecność na antenie jest jedynie tymczasową luką, którą wypełnia powszechna życzliwość.
Wartości, które promowała przez lata, rzetelność, empatia i szukanie porozumienia, dziś pracują na jej rzecz w B C T X-u społecznym. Pozostajemy w oczekiwaniu na oficjalne sygnały o powrocie do zdrowia, szanując czas i przestrzeń niezbędną do pełnej regeneracji sił. Czy ta sytuacja skłoni nas do głębszego zastanowienia się nad tym, jak bardzo cenimy osoby, które każdego dnia dostarczają nam wiedzę o świecie? Zapraszamy do wysłuchania podsumowania, w którym zastanowimy się nad przyszłością standardów dziennikarskich w obliczu wyzwań współczesności. Wszystkie dotychczasowe doniesienia potwierdzają, że obecny czas spędzony przez Annę Kalczyńską w szpitalu jest przede wszystkim okresem niezbędnej regeneracji pod okiem specjalistów. Oficjalne komunikaty płynące bezpośrednio od rodziny oraz przedstawicieli stacji, z którą dziennikarka jest związana, wskazują na skumulowane przemęczenie organizmu jako główny powód hospitalizacji w połowie lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Podkreśla się, że po latach intensywnej pracy przed kamerą i angażowania się w liczne projekty społeczne, organizm redaktor Kalczyńskiej zasygnalizował potrzebę bezwzględnego odpoczynku. Ta przejrzysta, pozbawiona sensacji komunikacja ze strony bliskich służy nie tylko ucięciu medialnych spekulacji, ale przede wszystkim stworzeniu dziennikarce bezpiecznej przestrzeni do odzyskiwania sił w otoczeniu najbliższych. To właśnie ta bezwarunkowa obecność rodziny stała się fundamentem, na którym budowany jest proces powrotu do pełni zdrowia. Postać Anny Kalczyńskiej w powszechnej świadomości widzów od dawna wykracza poza ramy jedynie profesjonalnej prezenterki porannego pasma. Dla pokolenia odbiorców, którzy cenią klasyczną elegancję połączoną z wysokimi kompetencjami merytorycznymi, stała się ona wzorcem nowoczesnej kobiety sukcesu, która potrafi zachować autentyczność w wymagającym świecie mediów. Fakt, że tak silna i zawsze doskonale przygotowana osoba publicznie przyznaje się do potrzeby wsparcia medycznego, spotkał się z ogromnym zrozumieniem i szacunkiem ze strony dojrzałej publiczności. Widzowie dostrzegają w tym geście nie słabość, lecz odwagę do nazwania granic własnej wytrzymałości, co w B C T X-u dzisiejszego tempa życia nabiera wymiaru ważnej lekcji społecznej. Głęboki szacunek, jakim darzona jest dziennikarka, sprawił, że informacja o jej stanie zdrowia wywołała falę niezwykle stonowanej i pełnej empatii reakcji. Analizując Boi Kanh Dan Jen Sukien, warto zwrócić uwagę na determinację, z jaką Anna Kalczyńska realizowała swoje zadania zawodowe w ostatnich miesiącach poprzedzających hospitalizację.
Dokumentacja jej aktywności wskazuje na niezwykle napięty grafik obejmujący nie tylko codzienne wydania programów na żywo, ale także liczne podróże i wystąpienia publiczne, które wymagają stałej gotowości emocjonalnej. Współczesny rynek medialny rzadko wybacza chwilę słabości, jednak w przypadku Anny Kalczyńskiej to właśnie jej wieloletnia rzetelność sprawiła, że boi Kang ten jest interpretowany przez społeczeństwo z dużą dozą wyrozumiałości. Decyzja o chwilowym wycofaniu się z życia publicznego jest postrzegana jako dojrzały krok w stronę ochrony tego, co najcenniejsze – zdrowia i spokoju ducha. Takie podejście rzuca nowe światło na to, jak współczesna kultura zaczyna definiować prawdziwe znaczenie sukcesu i odporności psychicznej. Zmiana w sposobie relacjonowania przez główne polskie media odzwierciedla nowy krok naprzód w etyce zawodowej. Zamiast eksploatować wrażliwe dane osobowe czy zdjęcia szpitalne, główne gazety, takie jak T W N dwadzieścia cztery i Plejada, zachowują pełen szacunku dystans, koncentrując się na wspieraniu i honorowaniu kariery Anny Kalczyńskiej. To ostrożne podejście nie tylko chroni prywatność jednostki, ale także kieruje opinię publiczną w stronę wartości humanistycznych, eliminując w ten sposób przestrzeń dla bezpodstawnych plotek i negatywnej ciekawości. Ten standard relacjonowania medialnego wywołał falę cywilizowanych i przemyślanych reakcji w społeczności. Społeczeństwo, zwłaszcza osoby w średnim wieku, odbierało informacje o jej stanie zdrowia ze spokojem i empatią. Zamiast szukać sensacyjnych spekulacji, wieloletni obserwatorzy zdecydowali się podzielić wspomnieniami o znaczących doniesieniach, które stworzyła, traktując je jako cichy hołd. Ta zmiana odzwierciedla stopniowo dojrzewające społeczeństwo, w którym ludzie zaczynają doceniać prawdziwe wartości ludzkie kryjące się za światłem reflektorów, zamiast dostrzegać jedynie często widywane perfekcyjne fasady. Ta humanistyczna perspektywa wyprowadziła historię poza ramy typowego reportażu o zdrowiu, poruszając głębokie wartości więzi rodzinnych. Obraz rodziny Kalczyńskich, która w tym okresie tworzyła silną więź, stał się symbolem siły zrozumienia. W świecie mediów, który jest zawsze pełen pośpiechu i surowości, fakt, że znana rodzina odważyła się zwolnić, aby troszczyć się o siebie nawzajem, wysyła znaczący przekaz o najważniejszych priorytetach w życiu. Wzruszające słowa otuchy od bliskich nie tylko dały Annie wsparcie, ale także posłużyły jako subtelne przypomnienie dla opinii publicznej o konieczności pielęgnowania autentycznych więzi międzyludzkich. Docenienie wartości rodzinnych to najsilniejsza więź, która utrzymuje widzów zaangażowanych w tę emocjonalną podróż. Wszystkie te aspekty splatają się w obrazie współczesnego dziennikarstwa, które w obliczu wyzwań dwa tysiące dwudziestego szóstego roku stawia na autentyczność ponad nieosiągalny ideał. Sytuacja Anny Kalczyńskiej pokazuje, że granica między osobą publiczną a prywatnym człowiekiem staje się miejscem szczególnego dialogu, w którym widzowie nie oczekują już ciągłej gotowości, lecz prawdy o ludzkich ograniczeniach. To właśnie to wzajemne zrozumienie pozwala społeczeństwu dojrzale przyjąć informacje o hospitalizacji jako o naturalnym etapie dbania o dobrostan, a nie jako o kryzysie wizerunkowym, co redefiniuje standardy obecności gwiazd w przestrzeni medialnej. Ten nowy rodzaj więzi między nadawcą a odbiorcą staje się kluczowym elementem stabilizacji nastrojów społecznych w chwilach niepewności. Analiza błękitnych ekranów i nagłówków prasowych z ostatnich dni dowodzi, że merytoryczne podejście do tematu zdrowia Anny Kalczyńskiej trwale wyparło dawną kulturę pogoni za sensacją. Fakt, iż główne redakcje informacyjne zdecydowały się na publikację jedynie autoryzowanych komunikatów, świadczy o głębokim szacunku do dorobku dziennikarki oraz o uznaniu jej prawa do regeneracji w pełnej dyskrecji. Takie zachowanie mediów stanowi niezbędne tło dla spokojnego procesu rekonwalescencji, udowadniając, że jakość relacji z widzem buduje się latami rzetelnej pracy, która procentuje wsparciem w najtrudniejszych momentach. Wartość tej solidarności wykracza poza ramy jednego wydarzenia, stając się ważnym punktem odniesienia dla całej kultury współczesnej. Każdy z wymienionych wcześniej elementów, od reakcji rodziny po zachowanie kolegów z branży, składa się na lekcję o priorytetach, których nie wolno tracić z oczu. W dobie cyfrowego pośpiechu historia Anny Kalczyńskiej przypomina, że to właśnie te ciche momenty poza zasięgiem reflektorów decydują o naszej wewnętrznej sile i zdolności do powrotu. Publiczność, obserwując ten godny sposób radzenia sobie z trudnościami, otrzymuje sygnał, że prawdziwy profesjonalizm to także umiejętność wycofania się w odpowiednim czasie, by ocalić to, co najbardziej fundamentalne. To głębokie przekonanie o sile prawdy i spokoju prowadzi nas do ostatecznych wniosków dotyczących dziedzictwa, jakie buduje współczesna ikona mediów.